Trzecie miejsce Kamila Stocha w Kulm mocno podgrzało atmosferę przed zbliżającymi się zawodami Pucharu Świata w skokach narciarskich w Zakopanem. Początek sportowego święta w stolicy polskich Tatr już za 3 dni.
Jedno jest pewne, śniegu nie zabraknie, a przygotowania do narciarskiego święta są już na ukończeniu. Na Wielkiej Krokwi trwają ostatnie zabiegi kosmetyczne, a pierwsi kibice już wizytują miejsce zmagań najlepszych skoczków. Zawodów w Zakopanem nie może doczekać się Kamil Stoch, który w ubiegłym roku na Wielkiej Krokwi odniósł pierwsze w karierze pucharowe zwycięstwo.
Coraz więcej radości gromadzi się we mnie i takiego oczekiwania na Zakopane. Zakopane to zawsze, no uważam, że dla wszystkich zawodników, nie tylko dla Polaków, szczególne miejsce.
To jest niesamowita impreza z punktu widzenia zawodników, z punktu widzenia kibiców. To jest pewne magiczne miejsce Zakopane, do którego wszyscy i wszystkie ekipy chętnie wracają.
Na dobry start w stolicy Tatr liczy Anders Bardal. Norweg 4 lata temu w Zakopanem wygrał swój pierwszy konkurs w karierze. W tym sezonie jest w wysokiej formie, co udowodnił, wygrywając choćby ostatni konkurs na Mamucie Kulm.
To bez wątpienia mój najlepszy sezon. Mam nadzieję, że dobrą passę będę kontynuował w Zakopanem.
Kwalifikacje do pierwszego zakopiańskiego konkursu już w czwartek. Transmisja od 17:45 w TVP Sport.